Dzień dobry, witam wszystkich. Czas na podsumowanie moich działalności samorządowych we wrześniu. Witam Państwa z Żabna, z nowej filii Pogotowia Ratunkowego Tarnowskiego, właśnie w tym miasteczku zlokalizowanego. Szczegóły w materiale. Od dwudziestego czwartego września w tej lokalizacji przy ulicy Piłsudskiego, w pięknie odnowionym budynku wielofunkcyjnym z zapleczem garażowym, stacjonuje i zaopatruje medycznie dwudziestoczterogodzinny stały zespół ratownictwa naszej powiatowej stacji Pogotowia Ratunkowego. Jego zadaniem jest zapewnienie karetki dla północnych gmin powiatu tarnowskiego. Ponadto od października w budynku uruchomimy też filię Powiatowej Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej, by w pełni wykorzystać ten obiekt. Budynek wyremontowany został gruntownie ze środków pozyskanych przez nasz samorząd powiatowy w ubi-, w latach ubiegłych z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład, skonstruowanego przez ówczesny rząd Zjednoczonej Prawicy. Wrzesień to też miesiąc pamięci o niemieckich zbrodniach z czasów drugiej wojny światowej. Musimy o nich pamiętać. Zapraszam wszystkich do Tarnowa. dwunastego września w Tarnowie reprezentowałem samorząd powiatowy wraz z dyrektorem i delegacją młodzieży z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Ciężkowicach na uroczystości odsłonięcia na murze tarnowskiego więzienia tablicy pamiątkowej z nazwiskami polskich więźniarek niemieckiego obozu koncentracyjnego Ravensbrück, które w dwóch transportach we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego i tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego zostały wywiezione do tego prawdziwego, a nie wydumanego piekła dla kobiet. Były to konspiratorki głównie z przedwojennego harcerstwa, nauczycielki i działaczki podziemia niepodległościowego z terenu całej południowej Polski, od Rzeszowa poprzez Tarnów do Krakowa i Skalnego Podhala kończąc. Organizatorami wydarzenia było Stowarzyszenie Rodzina Więźniarek Niemieckiego Obozu Koncentracyjnego Ravensbrück, Fundacja Promocji Dziedzictwa Lokalnego Pro Patria Semper, Zakład Karny w Tarnowie oraz Instytut Pamięci Narodowej Oddział w Krakowie. Skoro jesteśmy już w centrum naszego regionu, czas porozmawiać o turystyce. W piątek trzynastego września w Tarnowie świętowaliśmy stulecie zorganizowanej turystyki w regionie. Z racji naszego położenia geograficznego, szczególnie turystyki górskiej, którą prywatnie nomen omen bardzo lubię. ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku ksiądz Walenty Gadowski założył w Tarnowie oddział Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego. Dziś tarnowski oddział P T T K ma około pięciuset członków i prowadzi szeroką działalność, współpracując również z naszym samorządem i naszymi szkołami powiatowymi. Działamy razem na przykład w corocznym listopadowym złazie turystyczno-patriotycznym w Łowczówku.
Reprezentując samorząd powiatu w Tarnowskiej Sali Lustrzanej brałem udział w spotkaniu okolicznościowym i w wykładzie Tarnowskim Szlakiem przez stulecie. Czas na mój okręg wyborczy. Przenosimy się na południe Obwarzanka do gminy Tarnów, czyli Poręba Radlna. dwudziestego pierwszego września w Porębie Radlnej uczestniczyłem w ciekawym wydarzeniu organizowanym przez miejscowe koło gospodyń wiejskich oraz szkołę podstawową. Była to impreza pod nazwą Dożynkowe Lato w Porębie Radlnej. Wydarzenie było wsparte z tegorocznego grantu powiatu tarnowskiego dla kół gospodyń wiejskich. Przekazałem również organizatorom w imieniu samorządu powiatu nagrodę rzeczową na loterię fantową dla uczestników tego spotkania integracyjnego. Dziękuję za zaproszenie, świetna inicjatywa. Nadzoruję również w zarządzie pracę Powiatowej Przychodni Psychologiczno-Pedagogicznej. Zapraszam wszystkich do Tuchowa. We wrześniu podjęliśmy starania, by zmienić obecną siedzibę filii poradni psychologiczno-pedagogicznej w Tuchowie na lepszą i bardziej komfortową dla młodych mieszkańców południowych gmin powiatu. W związku z powyższym dokonaliśmy wizji lokalnej w filii poradni w Tuchowie w jej dotychczasowej lokalizacji, reagując na sygnały pracowników poradni i rodziców. Obecna siedziba w naszej ocenie nie spełnia standardów dwudziestego pierwszego wieku dla tego typu placówek i wymogów odpowiedniej terapii psychologicznej. Wszystko z powodu uciążliwego hałasu i niewystarczających warunków lokalowych, w tym braku klimatyzacji i ciasnoty pomieszczeń. Wybraliśmy jako zarząd powiatu nową lokalizację przy ulicy Zielonej w Tuchowie, z dogodnym parkingiem i odpowiednim standardem pomieszczeń. Od nowego roku tam właśnie przeniesiemy tą filię poradni. Na tym kończymy podsumowanie września. Zapraszam wszystkich oglądających za miesiąc. Do zobaczenia.